Siemaneczko, jestem VanderPlacek, a to jest Gothic dwa, Noc Kruka. No to co, kontynuujemy naszą rozgrywkę. Tutaj mamy już Kowala i jego czeladnika imieniem Brian.
Nowa twarz w mieście, co? Nazywam się Brian. Jestem czeladnikiem mistrza Harada.
Okej.
Jak to jest być czeladnikiem u kowala?
Dlaczego pytasz? Chcesz zostać moim następcą?
Maybe.
Może.
Ha.
Czemu nie? Okres nauki mam już prawie za sobą, a po nim wyjadę z miasta. Ale nie z powodu Harada.
Seperyciarz.
To dobry mistrz. Wiele się od niego nauczyłem.
Okej, dalej.
Dlaczego chcesz wyjechać z miasta?
Musiały pojawić się.
Bo tutejsi mieszkańcy działają mi na nerwy, nie wspominając o pozostałych mistrzach.
Haha, co?
Wciąż pamiętam, ile było zamieszania z dostaniem się na czeladnika do Harada.
Mnie to i tak.
Naprawdę, każdy z tych dowcipnisiów miał na ten temat coś do powiedzenia.
No to teraz to zamieszanie będzie dotyczyć nas.
Sam chcę decydować, kogo mam przyjąć na czeladnika.
Hmm, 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 hmm.
Było dokładnie tak, jak mówił.
Kim są pozostali mistrzowie?
Jest Torben Stolarz, Bosper Łuczarz, Konstantino Alchemik i Mateo.
Wiedział o tym wcześniej.
Sprzedaje pancerze, ale przede wszystkim jest kupcem.
Aha.
Wszyscy mistrzowie mają swoje domy na tej ulicy, a sklep Konstantina znajduje się w tunelu prowadzącym do świątyni.
To słabo. Niedługo będziemy sobie z nim porozmawiać, rozmawiać z tym oto Konstantinem.
Powiedz mi coś więcej o mistrzu Haradzie.
Jest teraz w kiepskim humorze.
What?
Kilka dni temu przyszli paladyni i kazali mu wykuć dla siebie trochę mieczy. No i zakazali mu sprzedawać miecze komukolwiek innemu.
No to się spóźniliśmy.
Teraz haruje dzień i noc, żeby jak najszybciej ukończyć tę pracę.
Widać w tle.
Mogę od ciebie kupić broń?
Raczej nie, jestem tylko czeladnikiem.
To jesteś tak zwanym dupnym przewadnikiem.
Broń robioną w tej kuźni strażnicy zabierają do wież, gdzie jest przechowywana. Ale jeśli ma to jakikolwiek związek z kuciem, to może potrafię ci pomóc.
Okej, to co mam u ciebie dostać?
Co mogę u ciebie dostać?
Mogę ci sprzedać kilka stalowych prętów.
No ten tył mi się przyda, kurde. Dobra, never mind. Anyway, sobie porozmawiam jeszcze z Haradem. Um, no okej.
Szukam pracy.
Hmm, przydałby mi się nowy czeladnik. Brian niedługo skończy terminowanie i wyjedzie z miasta. Umiesz coś?
Jeśli pytasz, czy znam się trochę na kowalstwie...
Okay. <laughs>
Nie, nie o to mi chodziło. Wcześniej czy później orkowie zaczną oblężenie miasta. A wtedy liczyć się będą tylko ci, którzy mogą stanąć w jego obronie.
Nie przyjmę na czeladnika kogoś, kto przyniesie mi hańbę, uciekając z miasta razem z kobietami i nierobami, zamiast walczyć ramię w ramię z prawdziwymi mężczyznami.
A co z kobietami i dziećmi? A, ja nie robię, co? Hmm, nie jestem.
Nie jestem żadnym nierobem.
To wielkie słowa.
<laughs> Wielkie słowa.
Potrafisz je poprzeć wielkimi czynami?
Do czego zmierzasz?
O ja, dobra.
Przynieś mi broń orka. W pobliżu miasta widziano orków.
What?
Przy odrobinie szczęścia nie będziesz musiał długo szukać.
<laughs> What?
Jeżeli uda ci się pokonać jednego z nich, przyjmę cię na czeladnika.
Okej.
Zakładając oczywiście, że zgodzą się na to pozostali mistrzowie.
No tak, no kolego, no to oczywiście.
Porozmawiajmy jeszcze.
Co?
Co? <laughs>
Ork to diabelnie twardy przeciwnik.
Hmm, kiedy na ciebie patrzę, to myślę, że możesz mieć rację. Na twoich kościach nie ma za wiele mięsa, ale potrafię to zmienić.
No teraz to mi pojechałeś.
Niemniej jednak musisz mi dowieść, że nie brak ci odwagi do walki.
Ten Bezi to oaza spokoju.
Nie może to być coś troszkę mniejszego?
Ty zobaczcie, jakie Harad ma fajne rurki.
Hmm.
<laughs> Słitaśny, kurde.
Hakon, handlarz bronią z targowiska, powiedział mi, że kilka dni temu napadli go bandyci.
Nie no, z przodu tego nie widać, ale z tyłu. Czekajcie.
Te bydlaki włóczą się podobno gdzieś za wschodnią bramą.
Aż będzie Bezi mówił.
Te tchórzliwe łotry raczej nie grzeszą rozumem. Dorwij ich.
Porwij ich.
Wszystkich. Wtedy będę wiedział, że przydasz nam się w mieście.
Um, okej. I zobaczcie, jakie słitaśne rurki.
Kiedy mogę zacząć pracę jako twój czeladnik?
<laughs> No one wymiatają.
Najpierw musisz udowodnić, że coś potrafisz.
Um, co mogę potrafić?
Mogę zostać czeladnikiem u innego mistrza?
Inni mistrzowie mogą nie mieć nic przeciwko. Ja wyrażę jednak zgodę dopiero, kiedy dowiedziesz, że coś umiesz.
E, B, B. Każdy coś do Beziego chce, no nie? Kurde.
Sprzedajesz też broń?
Zapomnij o tym. Wszystko, co robię, trafia do paladynów albo do straży.
Mhm.
Mam zamówienie na sto mieczy od lorda Hagena.
No to co? Wstąpimy do straży.
Chcę wyposażyć w nie straż miejską.
<laughs> O, spoko, spoko. Podoba mi się to. No i co? Teraz sobie właściwie sprawdzimy nasze questy. A nie, trzeba tylko tego orka, bo dobrze, bo gość mówi jeszcze o ten... O bandytach. Nie, no to spoko. Więc spróbujemy sobie jakoś poradzimy. Mamy to sposób, ale o tym dopiero w kolejnych odcinkach. Teraz porozmawiamy z Konstantinem.
Czego chcesz? Za darmo niczego tu nie daję.
Za darmo, standardowo, co nie?
Chcę zostać czeladnikiem.
Naprawdę? A u kogo chcesz terminować?
Eee, właśnie to kogoś innego. Eee, bo Bospera dokładniej.
Chcę się uczyć u innego mistrza.
Przyszedłeś po moją zgodę?
Tak!
Hmm, jeśli chodzi o mnie, możesz się uczyć u kogo tylko chcesz.
No to spoko. Tylko że ja wolę, jakby to powiedzieć, uzgodnić się w tym. Em, Questy.
Chcę terminować jako czeladnik u ciebie.
Tak o. Daj mi questa.
U mnie? Nie!
No i, i po sprawie.
Miałem już wątpliwą przyjemność posiadania czeladnika.
U mnie?
Jeden raz mi wystarczy.
Pytasz się jak idiota.
Poświęciłem wiele lat na jego naukę, a na koniec ten biedny głupiec się otruł.
O, to biedak. Kto by z tobą wytrzymał?
Wstąp na nauki do któregoś z innych mistrzów.
No nie, no spoko, skoro nalegasz.
Co muszę zrobić, żeby zostać twoim czeladnikiem?
Mhm.
Ech, moje sumienie nie zniosłoby ciężaru śmierci kolejnego dyletanta. W okolicy rośnie mnóstwo różnorodnych ziół. Wykorzystane w różnych kombinacjach dają zdumiewające efekty.
A ja pewnie połowy z nich nie znam.
Prawdopodobnie nie znasz nawet połowy z nich.
<laughs> Jaki prorok?
Ech, masz. Oto lista najważniejszych roślin.
Ja pierdzielę.
Przynieś mi po jednej z każdego rodzaju, a wtedy zastanowię się, czy przyjąć cię na czeladnika.
O lol. Nie wiedziałem, że aż tak dobrze znam tą grę. <laughs> Dobra.
Chcę...
Przyszedłem... Hmm.
A ty to było?
Potrzeb...
Co?
Um, no niezbyt, tak sobie to randomowo klikłem.
Wynoś się więc, bo zaraz będziesz ranny.
<laughs> Dobra. Um, dobra, skończmy rozmawiać. Towary.
Pokaż mi swoje...
Um, pełnia życia, pełnia many. Um, boska moc, gwiazd, sztą mazurka. To raczej nas nie interesuje, więc sobie teraz pójdziemy porozmawiać z Vatrasem. Ale przynajmniej w ogóle obejrzmy sobie tą listę. Um, listę kończy. O, listę ziół Konstantina. Smoczy korzeń. Szczaw królewski ze szczawem. Będą chyba kłopoty. Już chyba go nie posiadam. Mm. O, w dupkę pieska. Dupka pieska w słoiku, kurde. Nie mam. Przydałoby mi się go gdzieś znaleźć, tylko właśnie, że on jest bardzo rzadki. No, jakie się z, z, ten miejsce znajdzie. A tak się jak zanim porozmawiam z Vatrasem, porozmawiamy z pewnym dupkiem imieniem Valentino.
Stanął więc między swymi braćmi i próbował pojednać ich ze
Czemu nazywam go dupkiem? Teraz się dowiecie.
No proszę, co my tu mamy?
sobą. Jednakże bez skutku.
Czy nikt nie nauczył cię manier? To oburzające. Ciągle tylko ta paplanina.
Ale tam, gdzie stanął Adanos, ani Innos,
Nie powinieneś być teraz w pracy?
Oj, tam, jestem
Ale z
ani
tutaj, chyba to jest najważniejsze.
drugiej strony, któż by tęsknił za takim śmieciem, co?
Beliar nie mieli żadnej władzy.
Oj, zamknij ryja.
Gdybyś miał tyle złota co ja, też nie musiałbyś pracować.
W miejscu tym ład i chaos współistniały w harmonii.
Ty jednak nigdy nie będziesz tak bogaty.
Widzę, że czeka mnie z tobą
Jezu, jaka idi- jaki idiota.
Tak oto powstało morze.
dużo dobrej zabawy.
Um, co? To to sobie weźmiemy.
A z morza wyłonił się ląd, a na lądzie
Nic mnie to nie obchodzi. Możesz mi nawet dać wpysk.
Pipa.
powstało wszystko, co żywe.
Jutro wstanę świeży jak skowronek. Ty zaś będziesz się włóczył z tą
Rośliny i zwierzęta,
No i z chęcią bym dał w
szpetną gębą po kres
wilki
ten
swych dni.
i owce.
pysk.
A na samym końcu
O ja pytałem, kim jesteś.
Pytałem.
powstali ludzie.
Jestem Valentino Przystojniak.
Oj, daruj sobie te
Adanos
Lekkomik i
tytuły.
cieszył się ze wszystkiego, co wówczas powstało, a swą miłością darzył jednakowo wszystkie
bawidam. Te wszystkie beztroskie, bogate kobiety wręcz się na mnie rzucają.
By ci,
rzeczy.
Swoje kłopoty zachowaj dla
obr- by ci obić mordę.
Ale gniew Beliara był tak
siebie.
Okej.
wielki, że przemierzył on całą ziemię, by znaleźć bestię.
Dbaj o popularność, nigdy nic nikomu nie obiecuj, bierz co dają i uważaj, by nie popaść w konflikt ze
A gdy do niej przemówił, stała się
Jezu, ale mnie
strażą.
ona jego
wkurza.
No i z zazdrosnymi mężami.
sługą.
Ci są najgorsi, mówię ci.
Beliar tchnął w nią część swej boskiej mocy, by mogła zniszczyć całą ziemię.
Co? A ty na pewno o tym coś wiesz. Tak w ogóle tutaj powinno być chyba Paweł. A jeżeli go tutaj nie ma, to na pewno stoi tam na skrzyżowaniu.
Ale Innos podpatrzył czyn Beliara i przemierzył ziemię, by znaleźć człowieka.
Zaraz właśnie do niego pójdziemy i z nim pogadamy, gdyż on ma dla nas też nawet ciekawy dialog. O czym się teraz przekonacie.
Hej, ty, zaczekaj. Chyba gdzieś cię już widziałem.
Czego chcesz?
Mówię przecież, że już cię gdzieś widziałem. A tak.
Jestem na kartce papieru?
Spójrz, znaleźliśmy ten portret przy bandytach, na których natknęliśmy się kilka dni temu. Facet wygląda zupełnie jak ty. Ci kolesie chyba cię szukali.
O nie. E, no pięknie to.
No, no, sam bym na to nie wpadł.
Bardzo śmieszne. Gadaj lepiej, czego chcieli od ciebie ci ludzie.
Zapytaj ich o to sam.
A ja wiem.
Chyba ich zamknąłeś, prawda?
Nie, nie żyją.
Ew.
W takim razie nigdy się nie dowiemy.
Smutno, prawda?
Jeśli masz jakieś kłopoty, porozmawiaj z lordem André. Może on będzie w stanie ci pomóc. Znajdziesz go w koszarach.
A z Lordem André będziemy gadać dopiero potem właściwie, nawet sporo, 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 sporo potem. A teraz sobie porozmawiamy z magiem wody imieniem Vatras. Tak, tutaj mamy sobie świątynię boga Adnosa, Us, Us, Adanos, Us i Vatras.
Hej, ty!
Niech łaska Adanosa będzie z tobą.
Amen.
Kim jesteś?
Nazywam się Vatras. Jestem sługą Adanosa, strażnika niebiańskiej i ziemskiej harmonii.
Czyli mag wody.
Co mogę dla ciebie zrobić?
Eee, po kolei.
Mam list adresowany do ciebie.
No dobra, nie po kolei.
Do mnie?
List od Kawalorna.
Tak, to naprawdę ważna wiadomość.
I oj, widzisz?
Ciekawi mnie, jak wszedłeś w jej posiadanie.
Um, lepiej bądź, lepiej być z nim szczerym.
Od Kawalorna, myśliwego.
Kawalorn? A gdzie on się podziewa?
Polecił mi przekazać, że nie zdążył na czas i że zmierza na miejsce spotkania, gdziekolwiek by to nie było.
Ale lustro, lustro na głowie. Sweet.
Widzę, że zasłużyłeś sobie na jego zaufanie. Ja również będę ci chyba musiał zaufać.
Oj, zaufasz. E, tak, tak, jak to, jak, tak jak ja tobie, kurde.
Powiedz mi coś o wodnym kręgu.
A czemu miałbym to zrobić?
Bo tak. Przysyła mnie kawalor.
Przysyła mnie Kawalorn.
Naprawdę? I co powiedział?
Że nie wzgardzisz pomocą osób wszechstronnie uzdolnionych.
A więc chcesz się do nas przyłączyć, czy tak, mój synu?
Tak, dziadziusiu.
Powiedz mi coś o wo...
Brawo!
A czemu miałbym to zrobić?
Bo tak. <laughs>
Chcę się przyłączyć.
Doskonale. Pierwsze wymaganie już spełniasz.
Jej!
O co ci chodzi?
Level up! Achievement get!
Przynajmniej jeden z nas ci ufa, inaczej byś się o nas nie dowiedział.
No, no widzisz.
Ale ja nic o tobie nie wiem.
A co chciałbyś wiedzieć?
Powiedz mi, skąd pochodzisz i co sprowadza cię do tego miasta?
Mam ważną wiadomość dla przywódcy paladynów.
Co to za wiadomość?
I tutaj będzie takie fajne podsumowanko, w którym, uwaga, trzeba być szczerym.
Niedaleko stąd zbiera się potężna armia. Jej przywódcami są smoki, a celem podbój całego kraju.
Smoki. Mówisz o istotach, o których zwykle wspominają tylko legendy. Kto ci o tym powiedział?
Very good. Um, Xardas.
Powiedział mi o tym mag Xardas. To on wysłał mnie, bym ostrzegł paladynów.
Ten nekromanta. A więc żyje i on cię tu przysłał.
Oj, żyje. Dzięki niemu byśmy nie żyli.
Kim jesteś naprawdę?
A, skazańcem!
Dawnym skazańcem z kolonii więziennej Khorinis.
Woo!
Dobrze, podsumujmy.
<laughs> Podsumowanie skiniawy.
Jesteś zbiegłym więźniem, któremu nekromanta Xardas powiedział, że armia smoków zamierza podbić cały kraj i zamierzasz ostrzec o tym paladynów.
Aha. Aha. Well done! Ładna historyjka, prawda? Tak. Tak, uwierzysz?
Brzmi to dość niewiarygodnie, ale nie wyczuwam, byś próbował mnie okłamać. Dlatego muszę przyjąć, że kierują tobą szlachetne pobudki.
Awe.
Dostaniesz szansę na dołączenie do wodnego kręgu.
Jej.
Powiedz mi,
Nie musisz wiedzieć wszystkiego, dopóki nie staniesz się jednym z nas. Co nieco mogę ci jednak opowiedzieć.
Czekam. E, członkowie.
kim są członkowie Wodnego Kręgu?
Tego dowiesz się, gdy już sam w nim będziesz. Z pewnością spotkasz niektórych z nas.
Kurde. Po drodze oj spotkam nad większość.
Gdzie są magowie wody?
Badają ruiny prastarej kultury gdzieś na północny wschód od Khorinis. Zakładamy, że znajdują się tam wrota do nieznanej dotychczas części wyspy.
Mhm.
Opowiedz mi więcej o tym niezbadanym terenie.
Okej.
Mogę wysłać cię do Saturasa z listem polecającym, jeśli interesuje cię dołączenie do ekspedycji. Rzecz jasna tylko wtedy, gdy będziesz jednym z nas.
Rzecz jasna.
Rzecz jasna.
<laughs> Już drugi raz w tym odcinku, ja pitole.
Czym się tak w zasadzie zajmujecie?
Stoimy pomiędzy porządkiem symbolizowanym przez Innosa i chaosem, którego reprezentantem jest Beliar.
Hmm.
Gdyby któraś ze stron zatriumfowała, oznaczałoby to albo utratę wolności, albo rządy śmiercionośnego chaosu. Staramy się utrzymać równowagę w tym świecie. Tylko w ten sposób może w nim istnieć życie.
Tak.
Hmm.
Konkretniej?
A może konkretniej?
Od upadku bariery pojawiło się sporo nowych zagrożeń. Najoczywistszym z nich są bandyci.
No i oczywistszym.
Nie dość, że spokojne podróżowanie przez wyspę stało się niemal niemożliwe, to jeszcze wspomaga ich ktoś w tym mieście. Ustaliliśmy, że bandyci regularnie zaopatrują się w broń u jednego z kupców z Khorinis.
Patrzcie, ten wilk, nóż na wilki wygląda, jakbyśmy mieli ogon królika, prawda?
Próbujemy dotrzeć do takich osób, aby uniemożliwić im działanie na szkodę miasta.
Słodko. Ja się drugi raz w tym odcinku patrzę czyjąś dupę. Wow.
Daj znać, gdy zechcesz zająć się tą sprawą.
Jaki idiota. Dobra, wracając do tematu, wróć. A, spoko. Handlarz broni.
Co do...
Naprawdę nie mój problem.
Co wiesz?
Co wiesz?
Pomów z Martinem, kwatermistrzem paladynów. Może on dysponuje informacjami w tej sprawie.
A może i nie.
Powierzono mu zadanie zdemaskowania handlarza bronią.
Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach.
Znajdziesz go w porcie. Jak zobaczysz parę skrzyń, żywność i paladynów, to i on będzie się tam gdzieś kręcił.
Ty mi powiedz.
Mhm. Mm, dołączenie.
Co muszę zrobić, aby do was dołączyć?
Przede wszystkim musisz mieć świadomość, że bierzesz na swe barki wielką odpowiedzialność. Nie przyjmuję zgłoszeń
Oj, ujdzie.
Nie musisz mi tego mówić.
każdego.
Ja nie jestem każdy, jestem wyjątkowy.
Chcesz być jednym z nas?
Hello.
Udowodnij, że twoje postępowanie przystaje do naszego.
A konkretniej?
Powinien był wiedzieć lepiej.
Każdy kandydat musi wykonać ważkie zadanie, zanim otrzyma zgodę na przyłączenie się do nas. Dopiero po tym mogę rozważyć twoją prośbę o zgodę na dołączenie do naszej walki o utrzymanie równowagi na tej wyspie.
Sam tak mówiłem.
Hmm.
Pokona...
Dużo opowieści się osta... Nawet historię o wypędzeniu z tego świata potwora znanego jako Śniący.
Co?
Nie słyszałem jednak, aby była to wyłącznie twoja zasługa, choć widzę, że wierzysz w swe słowa. Trochę mnie to denerwuje, ale nie mogę mieć pewności, że zmysły mnie nie zwodzą.
On myśli, że to takie
Uwolniłem...
No, jeśli to naprawdę twoja zasługa, ludzie, których uwolniłeś, to nie byli tylko magowie wody i niewinni osadnicy.
Po całej krainie rozpanoszyli się również różnoracy bandyci, którzy zagrażają teraz obywatelom tego
No właściwie.
To się nigdy nie zmieni.
miasta. Zajęli już część terenów okalających miasto.
Mnie to już
Niemal nie da się bezpiecznie opuścić Khorinis.
Nikt nie chce wiedzieć.
Hmm.
To jak mogę cię przekonać?
Ostatnio w Khorinis dzieje się coś dziwnego. Niemal codziennie znikają kolejni mieszkańcy. Gdyby udało ci się ustalić, co się z nimi stało, miejsce w wodnym kręgu masz zapewnione.
Cringe. O nie, dialog zwykły.
Tylko że...
Zapewnione, okej.
Tak?
Najpierw musisz skontaktować się z paladynami i przekazać im tę
Że...
Trzymam się od tego z daleka.
wiadomość. Sądzę, że to bardzo ważne. Pomów z Lordem Hagenem.
Powtórka z rozrywki.
I to jest prawda.
Hmm, hmm, hmm.
Ale przecież...
Ależ dopuszczą, dopuszczą, jeśli będziesz członkiem wpływowej organizacji.
Nie wiem.
Krąg ma swoje kontakty, czasem dość przydatne.
Przecież ja mam... Przecież ja jestem...
Postaramy się zadbać, abyś mógł dostarczyć wiadomość Hagenowi jak najszybciej.
Ja jestem... Ja jestem sobą! <laughs> Jezu.
Pomów o tym z moim zaufanym towarzyszem Laresem. Może on zdoła ci pomóc.
On myśli, że to takie łatwe.
Lares, kojarzycie go? Jeżeli nie gracie w Gothica, to na pewno go kojarzycie.
Tak zrobię.
No, okej. Lecimy dalej.
Mógłbyś... Strasznie uparty z ciebie człowiek. Prawdę mówiąc, chyba w czymś mogę ci pomóc. Dam ci ten amulet z rudy, z pewnością ci się przyda.
Jej!
To amulet ognika.
Maybe.
Istnieje ich tylko kilka. Zaklęty w nim ognik ma specjalne zdolności. Dzięki niemu można widzieć rzeczy dla oka niewidoczne. Aby z niego skorzystać, trzeba go założyć.
Trzymam się od tego z daleka.
Logiczne.
Jeśli ognik słabnie lub w ogóle zniknie, załóż amulet ponownie, aby go zregenerować.
Widzi, słyszy się to i ono.
Ognik umie również wykrywać broń. Może ci się to przydać w zadaniu zdemaskowania sprzedawcy mieczy. Dbaj o amulet, a na pewno ci się przyda.
No właściwie tak.
Zrobiłbym to inaczej.
Okej.
Dziękuję.
Wcześniej czy później musiało się to zdarzyć.
Okay. Nie przedłużając już, weźmiemy sobie jeszcze błogosławieństwo.
Przybywam wyprosić cię o błogosławieństwo.
Dlaczegoż miałbym cię pobło...
Nie wiem, ty
Chcę zostać czeladnikiem u jednego z mistrzów w dolnej części miasta.
Bo tak! <laughs>
Idź więc z błogosławieństwem Adanosa.
Trzymam się od tego z daleka.
Mój synu.
Chwila. Jeśli wpadniesz przypadkiem na Laresa, przekaż mu ten ornament i każ mu go oddać.
Coś jeszcze?
Będzie wiedział, co zrobić.
Okej. No to co, w tym oto miejscu kończymy ten odcinek. No cóż, mówi VanderPlacek i pod postanowieniem Adanosa mówię wam do kolejnego odcinku. Siemeczka, ziomeczki.